Najgorszy syf wjeżdża do naszego kraju, a rząd bezradnie przygląda się tej patologii. To słowa jednego z rolników cytowane przez Tygodnik Rolniczy. A teraz szefowa Izby Zbożowo-Paszowej. To zboże w końcu wyjdzie z tych wagonów i przyjdzie do nas. Tam się mógł rozwinąć robak i się rozwinął. Różne bakterie i grzyby. To słowa o zbożu, który płynie od miesięcy z Ukrainy do Polski. Miało pomóc Ukrainie, miało ratować głodujących w Afryce, a tak naprawdę rujnuje polskich rolników i powoduje, że wszyscy zastanawiamy się, z jakiej mąki robiony jest polski chleb. Ostrzegałem już w czerwcu, razem z polskimi rolnikami. Mówiłem, że tak się stanie. Kaczyński na to zareagował słowami: TUSK stoi po złej stronie, a Morawiecki powiedział, to jest ruska propaganda. Przez ostatnie miesiące udawali, że coś robią, a nie zrobili nic. Poza jednym, zarobili pieniądze. Polacy dyskutują, czy rządzą nami idioci, czy złodzieje. Wygląda na to, że jedno i drugie.
Witajcie, Monika Chlebosz, farmer.pl. Jesteśmy dla Was na granicy. Jesteśmy konkretnie w Dorohusku. Tutaj rolnicy stracili cierpliwość. Jak możecie zobaczyć, dookoła rozsypują zboże. Tiry, które przyjechały, to są ukraińskie tiry. Są już po naszej stronie granicy, zostały otwarte, zboże się wysypało. W tym momencie na granicy jest ponad 100 osób. Myślę, że dobrze ponad 100 osób, kilka traktorów. Jak widzicie, tiry zaczynają odjeżdżać. Kierowcy też się obawiają, że stracą ładunki, więc postanowili tutaj dłużej nie czekać. Jest bardzo spokojnie wbrew pozorom. Jest naprawdę bardzo spokojnie, mimo tego, że te tiry zostały otworzone. Rolnicy na granicy nie ustępują. Ta blokada ma trwać jeszcze kilka dni, mimo tego, że na 12 lutego zostały zapowiedziane manewry wojskowe. Rolnicy mówią, że to wszystko po to, żeby ściągnąć ich z granic. Korytarze muszą być przejezdne, pojazdy wojskowe muszą się swobodnie poruszać, w związku z czym zaplanowane jest zatrzymanie blokad. Rolnicy nie będą mogli tutaj stać, chociaż oni zapowiadają, że zostaną. Chodźcie, zobaczymy, co dzieje się dalej. Tak jak widzicie, zboże jest rozsypane, droga zablokowana. Właściwie nie ma szans, żeby tutaj przejechać na drugą stronę. Przepuszczane są tylko cysterny z paliwem, pomoc humanitarna, czyli właściwie tak jak za każdym razem. Tutaj widzę pana Bartka Szajnera ze Zjednoczonej Wsi. Widać pana Piotra Olszewskiego, czyli organizatorów, inicjatorów protestu. Jest pan Wojtek Łoś z Oszukanej Wsi, czyli starzy dobrzy znajomi, można by powiedzieć.
Tak jak widzicie, ruch jest duży.
W końcu jakiś protest sensowny.
Tak, panowie mówią, że w końcu sensowny protest. Jest z nami pan Piotr Olszewski. Dzień dobry, panie Piotrze.
Witam Państwa.
Ja podetnę mikrofon, żeby było lepiej słychać. Zboże się rozsypało.
Rozsypało, desperacja rolników, tak jak widać, już jest na takim poziomie. Czekaliśmy na wojewodę, nikogo nie ma, nikt z nami nie chce rozmawiać. Zboże w dalszym ciągu wjeżdża do kraju, także
Z tego, co mówicie, to nie jest tylko tranzyt.
no nie jest tylko tranzyt. To jest nieszczelność naszych granic, naszych służb, które zasłaniają nam papiery, że to jedzie na Litwę, na Litwie się odbija. Bo sami transportowcy o tym mówią. To się odbija na Litwie i z powrotem wraca do naszego kraju. I dzisiaj widzimy masę produktów, które wszystkie są dostępne w naszych sklepach pochodzenia Ukraina, tak? Papiery tylko jadą na Litwę.
Jak długo tutaj będziecie stali?
Mamy protest zgłoszony na 30 dni, także będziemy 30 dni
A te manewry, które wam zapowiedzieli po drodze, czy one są was w stanie ściągnąć? Przejazdy wojsk i tak dalej?
ściągnąć przejazdy wojsk.
Z granicy?
Myślę, że nie.
Czyli twardo zostajecie tutaj na 30 dni.
Rolnicy twardo zostajemy tutaj 30 dni, także
W tym momencie korek jest, jak jechaliśmy, na jakieś 22 kilometry.
na razie.
Tutaj, na razie.
Na razie.
Czyli co? Dopóki będą stali tam gdzieś za Chełmem, hen daleko?
Jak będą hen daleko, ale to przez 30 dni na pewno będą daleko stali.
Dobra, dzięki za rozmowę.
Dzięki bardzo.
Będziemy do was jeszcze dzisiaj.
Trudno znaleźć bardziej proukraińskiego polityka niż ja w Europie i trudno znaleźć bardziej proukraiński naród niż polski w Europie.
Społeczeństwo, drodzy konsumenci, jedna rzecz. Taka kukurydza, czy taka pszenica, ta kukurydza w ciemno, tu nie trzeba żadnych laboratoriów, ma około 6000 donów lub więcej. Spleśniała, biała, zgnita. Proszę Państwa, pestycydy wypłukują się po roku z organizmu, ale mykotoksyny zostają. Do tej pory Polacy mieli wątrobę najwyżej z jednej przyczyny większą. Ale teraz będą mieli o wiele większą. I to zostaje im na wkład, to będzie wkład poszczególnych rządów, tamtego i tego, na powiększenie wątroby, na marskość wątroby. Proszę społeczeństwa, to będzie dzisiaj z tego, z kukurydzy w ogóle, ze zbóż popsutych. Pytam, komu to jest potrzebne, panie ministrze? Dzisiaj pamiętajcie, że nasze nie otruliśmy nikogo, nie było żadnej epidemii przez dziesięciolecia. Po co było to burzyć? Po co było to zmieniać? Wszystko było dobrze, układało się. Jeszcze raz powtórzę, ceny były coraz niższe, konsumenta było stać na coraz więcej. Zdrowej, bezpiecznej żywności. Nikt nie narzekał. Dlaczegoście to zgwałcili, dlaczegoście to zniszczyli? Jedni i drudzy. Nam nie zależy, kto na kogo mówi, że a ostatnie 8 lat. Mówili jedni, dzisiaj przejęli narrację drudzy. Bardzo fajna narracja. Zwalić na kogoś. Ale dzisiaj już jest co innego. I zaśpiewajcie sobie piosenkę, ale to już było i nie wróci więcej. Dziękuję.
Drodzy zebrani, ja jeszcze mam taką prośbę, bo my to organizujemy protest, staramy się, żeby to wszystko dobrze wyglądało, ale chciałbym, żebyśmy to wszyscy robili. Nie, że na noc zostaje nas dwie, trzy osoby i no jakoś sobie dajcie tam radę. Tu przyjeżdżają ludzie, którzy robią grube biznesy przez te granice, poniżają nas, mówią, że jesteśmy prorosyjscy, że z Putinem mamy układy, że on nas opłaca. Przecież to jest poniżenie polskiego rolnika. My jako pierwsi tutaj wyciągnęliśmy rękę. Kto? Polski rolnik, bo my tutaj przy granicy mieszkamy jako rolnicy. I my pomogliśmy rodzinom całym z Ukrainy, przyjęliśmy ich do domu, a oni nas tutaj wyśmiewają i poniżają. Nie pozwólmy na to. Mer Lwowa wczoraj takie rzeczy opowiada, potem chodzi i przeprasza. Niech się najpierw zastanowi, co mówi. On na początku wojny mówił, że jesteśmy najlepszymi braćmi jego. A dzisiaj co? Mówi, że jesteśmy prorosyjscy? Jak on tak może mówić? Za chwilę będzie tutaj podana zupa. Zapraszamy wszystkich. Dziękuję wszystkim za przybycie, za to, że tu jesteście z nami.
Panie Sadowy, jak pan jest dla nas takim kolegą, takim przyjacielem, a takie gówno nam wysyłasz? To jest równowaga? Cośmy wam zrobili, że wszelka anarchia, wszelkie, no bez jakiejkolwiek kontroli, z olbrzymią korupcją, chcecie nam to zaszczepić w Polsce? Zastanów się pan, co pan mówisz. Pokaż pan klasę. My też potrafimy być aroganccy. My też powiemy kogoś obrazić, a potem przeprosić. Nie mów pan takich rzeczy, które pan nie ma sprawdzonych. Nie obrażaj pan kogoś, jak my pana nie obrażamy. Każdy sobie o swoje walczy. Wam powinno zależeć na tym, żeby stosunki z sąsiadem były bardzo dobre. To nie chodzi o to, żeby dzisiaj antagonizować społeczeństwo. My cały czas jesteśmy z wami, ale to wy staracie się cały czas udowodnić, że nas ogracie. Tu chyba nie chodzi o to, żebyśmy się ogrywali, tylko żebyśmy razem współpracowali. Ale to nie może być taka współpraca, że my wam serce na ręku dajemy, a wy nas chcecie zniszczyć. Chyba to nie o to chodzi. Z całym szacunkiem, panie merze.
Jeszcze jedno słówko. Stoją tu za mną tiry ze spożywką. Olej, ciasteczka. Nie rozumiem, dlaczego to do nas jedzie. Zblokowaliśmy to, oni nie jadą. Na chwilę obecną cała spożywka stoi. Jesteśmy zadowoleni, chociaż tyle z tego, ale nikt o nas nie mówi. Ani media lokalne, ani główne media, ani żadni rządzący. Jest cisza kompletna. Puśćcie to dalej w eter, niech to idzie, niech Polacy wiedzą, że stoimy tu, walczymy i się nie poddamy.
Ole beka.
Patrz, kurwa.
Ten telefon. Tak jest przewalona kukurydza, kurwa.
O ja pierdolę! Ole syf! Woda. Cała przygnita jest, kurwa.
Dobra, cicho. Dawaj do góry.
Jedziemy właśnie, chwilę się wyrwaliśmy ze strajku, jedziemy na ukryte w lasach terminale przeładunkowe. I tutaj z tego, co chłopaki na granicy mówili, to cementowozami jest przywożone zboże, rzepak, kukurydza i przeładowywane to jest na polskie ciężarówki też cementowozowe. Se wyobraźcie, kurde, skalę, zaraz zobaczycie, jak to się odbywa. Co tam jest?
A Ida, widzisz?
A, to jakaś tam przeładunkowa firma. Dobra, jedziemy tutaj. Wszystkie tutaj terminale na Dorohusku są tak fajnie pochowane w lasach. Nic nie widać.
Patrz, żeby do prawej nie pociągnęła. Tutaj chyba ciągnikiem, kurwa, coś jeździ.
Tutaj niby terminal gazowy, tak?
Tak. Ale stoją.
Gazowy, ale stoją normalnie wagony ze zbożem.
Ja nagram dla chłopaków relację.
Dobra, wychodzimy, idziemy zobaczyć, co oni mają tutaj w tych wagonikach. Tam z daleka jakieś silosy widać. Nie wiem, czy to silosy są, co to jest. A jak silosy?
Samochodem trzeba podjechać.
No silosy, silosy ciężarówkowe. Terminal przeładunkowy na gaz. A tutaj widać dokładnie.
Są plomby?
Dobra, już tutaj już widzimy na samym początku, że to nie jest żaden terminal gazowy, tak jak jest na Google Map, tylko to jest terminal zbożowy i patrzcie, w czym oni te zboże wiozą.
Wszystko zaplombowane.
Rzepak, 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 rzepak jest. Zobacz, rozsypany.
Dobra, tu
No, rzepak najebany.
Rzepak.
już kolega mówi, że paczek sobie wjeżdża.
Jest rzepak. Zobacz, jaki czerwony.
Zajebistej jakości, pewnie duże zaolejenie. <laughs> Tutaj też rzepaczek. Terminal...
Samochód wsiąść i kurwa jechać.
<laughs> Można.
A faktycznie osłona mi wisi.
Terminal gazowy. A wszystko z rzepakiem. Patrzcie, jaki skład.
O,
Wszystko rzepaku. Jak to jest kurwa ładowane. Górą się wysypuje wszystko. Dobra, teraz <laughs> tutaj chłopaki mówią, że pusty pełny, patrzcie. Napakowane.
Ale z góry też są plomby.
Zaraz na górę wejdziemy.
a tam pewnie zaplombowane. W sumie nic złego nie robisz.
Czekaj, jak to się otwiera?
A widzisz, ja tu nie wiem właśnie, jak to się otwiera. A, Hubert, to tu z dołu się otwiera.
A, z dołu.
To nie.
Dobra.
Dobra.
Ale tu też wszędzie rzepak rozpierdolony jest. Dobra, tam pokazane jest to.
Uciekamy.
Nowy wagon jakiś.
I co tu jedzie? Krochmal. Zmiotki. Ja pierdolę. A oni nam mówią, że nie ma żadnego wwozu do Polski.
Tam i musisz wejść aż tam do tego drugiego, widzisz?
Patrzcie. Rzepak.
O, i drugie tak samo.
Już ja widzę, kurwa, że rzepak tu jest. Patrzcie, ile rzepaku. Rzepak! Ile tego jedzie do Polski. Dobra, teraz jedziemy dalej. Tam jakiś ochroniarz chyba przyszedł nas gonić. Jedziemy na drugi terminal. Ile on jest metrów stąd? 500?
Z 500 metrów, tak.
500 metrów. Wszystko tak ukryte.
W krzakach i bajorach.
W krzakach, bajorach. Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy teraz na terminal, gdzie ten rzepak z tego filmiku jest przeładowywany na ciężarówki. Na polskie ciężarówki. Jeszcze mamy jakieś, nie wiem, 2 kilometry. Zaraz będziemy. No i dojeżdżamy do terminala przeładunkowego.
Kolejnego w lesie. Ta, bogaty las.
Dobra, i dojechaliśmy do terminala przeładunkowego. O, tam widać.
Tam już kurwa coś na torach coś ja.
Tam coś ładują już dokładnie.
Czekaj, czekaj, bo nie uchwyciłem. A to będzie trzeba w nocy podejść.
PKP.
Tak, już tam ciężarówki ładują.
Terminal przeładunkowy do Ruski, no.
Są ciężaróweczki, są pociągi.
Idzie przeładunek.
Idzie przeładunek.
Na polskie ciężarówki rzepak idzie.
Tutaj się gdzieś zatrzymuj.
Trzeba powiedzieć, że bez plomb.
Czekaj, tu coś dymi, zobacz.
Czy tutaj się zawrócić i...
Zawrócimy się zaraz, no.
Tu nagram, okej?
Nie, ja sobie tego nie życzę.
Pani na... Ale ja wiem, że pani sobie nie życzy. Możemy tam wejść, czy nie?
Nie.
Aha, dobrze.
Bo jest przerzucany towar z Ukrainy, co? Nie chce się, żeby prawda wyszła na jaw.
Proszę pana, ja nie będę się na ten temat wypowiadała w tym momencie, jeżeli pan to udostępni.
Okej. Udostępnię, już pani informuję.
Dobrze, to sprawa oczywiście będzie skierowana
My wiemy, co tam się dzieje, tylko jeszcze trzeba sprawdzić.
Dobrze, dobrze.
do sądu, do prokuratury.
Dziękujemy, do widzenia.
Dziękuję.
Miłego dnia. Patrzcie, co tutaj się dzieje. PKP Cargo. I to, co było rano udostępniane odnośnie rzepaku, co się dzieje z tym rzepakiem. Lokalizacja będzie pod filmikiem. Dorohusk. Tutaj jest to miejsce, gdzie byliśmy z rana, gdzie patrzyliśmy w wagony, jak rzepak jest wwożony. Tutaj są wagony wysypywane rzepaku i wszystko jest na ciężarówki. Zaraz podejdziemy, pokażemy wam, jaka jest rejestracja ciężarówek i dokąd one jadą.
A tutaj jest ciężarówka. Augustów! Niech pan pomacha. To rzepak, dobra, ale pana nie. Pomacha pan! Pomacha pan! Gdzie to jedzie? Wyjdzie pan do nas na chwilę! A, nie może pan, dobra. Tam teraz leci rzepak, ale na torach to jest kumaty, <coughs> to będzie wiedział, co leży. Kukurydza. Dobra, wracamy, bo już tutaj trochę niebezpiecznie się robi. Dawaj, dawaj. Dobra, jadą karki, patrzcie od tej pani blondynki. Widzę, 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 widzę. Czekaj, czekaj, jeszcze nagram.
Jazda! Karki nas gonią!
Dobra, spierdalaj.
Pierdalamy. Ogień.
O, będzie pościg.
Ruska mafia! <laughs> Będzie pościg.
Dobra, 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 jedź na protest, tam nam nic nie zrobią.
Uważaj na dziury.
No i to właśnie muszę na dziurę uważać.
O, powoli, co oni zrobią? Jedź powoli.
Zaraz po chłopaków dzwonię.
Patrzcie na to, dalej nas gonią. Tutaj koledzy też jadą za nami.
Ty dzwonisz, bramy otwierają i wjeżdżamy od razu w protest. No, dzwonią od razu i otwierać, my wpierdalamy się od razu. I niech schodzą jak najszerzej.
Komuś zależy, żeby te filmiki nie wyszły na jaw. Mamy jeszcze, nie wiem ile, 3 km do protestu, to tam jak dojedziemy, to już będzie wszystko ok.
No, coś takiego.
Otwierajcie protest, bo my wjeżdżamy od razu w środek. Puśćcie nam tam, bo gonią nas. Nie.
Kurwa, to nie będzie zapierdalać, bo...
Naprawdę, nie no, z przodu jedziemy, naprawdę. Naprawdę mówię.
Audi na BH?
Mamy jeszcze 2 kilometry jeszcze mamy.
Powiedz, że BH i niech nas puszczają.
Dobra, no.
Wiecie też, że bardzo dużo dzieje się w Dorohusku. Do Dorohuska dzisiaj rano przyjechał wiceminister rolnictwa Michał Kołodziejczak, który w tym momencie czeka na dokumenty z przeładunku rzepaku. Prawdopodobnie przeładowane zostało 1700 ton rzepaku, na który nie ma żadnych dokumentów. Władze terminala nie chcą pokazać dokumentów, w związku z czym minister czeka w tym momencie na przekazanie dokumentów i dyrektora, który jedzie z Warszawy. Czy z dokumentami to się okaże, będziemy dla Was to na bieżąco też śledzić, będziemy Was informować.